Cześć, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj pomyślałam, że przetestujemy sobie ten krem BB z Alchemy, który dostałam, ale najpierw zacznijmy dzień fajnie i zobaczmy, co mamy dzisiaj w planach do zrobienia dla siebie. I co tutaj jest? Sprzątanie toaletki. No patrząc na to tutaj, to zdecydowanie mi się to przyda, więc albo zostawię sobie to na wieczór, albo zrobimy to za niedługo, więc możecie posprzątać, albo też jeżeli macie toaletkę, toaletkę, jeżeli nie macie toaletki, to po prostu w swoich kosmetykach zobaczyć, czy wszystko, co macie, używacie. Ja oczywiście nie będę sprzątała całej toaletki, ale tutaj to, co mam na wierzchu, bo nie jest najlepiej, więc zaraz się tym zajmiemy, ale najpierw przetestujmy sobie właśnie ten krem i dzisiaj też będę używała tej nowej gąbeczki z Boho Beauty, którą dostałam i to było od Ekobiecej i jest miękka, przynajmniej taka się wydaje, zobaczymy, więc otwieram tą próbkę. Zobaczymy, czy będzie ten krem lepszy od tego z Purito. Dobra, dosyć taki żółty, ale może będzie, okej, czekajcie. On nawet ma krycie, zobaczcie. No tego się nie spodziewałam, że będzie miał aż takie krycie. Na razie z daleka wygląda dobrze, chociaż trochę widzę strukturę skóry. No i też nie powiedziałabym, że jest jakiś super jasny, jak na jedynkę. Odzywam się dzisiaj też troszeczkę później, dlatego że siedziałam i montowałam vlogmas. Właśnie jeżeli nie zrobię tego wieczorem, to później rano muszę nadrabiać. A też nie zawsze już mam siłę, żeby to wieczorem robić. No ale wyrobiłam się, <laughs> więc jest ok. Zobaczmy, jak wygląda on z bliska. Wiecie, to nie wygląda on źle, wygląda w miarę naturalnie. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to nie wiem dlaczego, ale dosyć mocno on podkreśla strukturę skóry, szczególnie właśnie tutaj w obrębie tych brus. Nareszcie wydaje mi się, że on wygląda w miarę ok. Może jeszcze trochę naciągnę, chociaż nie wiem, czy to w ogóle się cokolwiek naciągnie. No ale dobra, zobaczymy. Użyję sobie teraz korektora z Narsa, to jest ten Radiant Creamy Concealer. No i też jak widzicie, on jest dosyć jaśniutki. Zamówiliśmy też z Alanem jedzenie, więc czekamy, aż Uber dostarczy. I ta gąbeczka też wydaje się być fajna, nigdy wcześniej ich nie używałam, bo używałam z... Wiecie, kurczę, z Hulu? Chyba tak, z Hulu używam i nie byłam jakoś super zadowolona. A ta moim zdaniem jest faktycznie spoko. Chciałabym dzisiaj jeszcze podjechać, wiecie co, do Projekt Rośliny, bo mają takie niespotykane epipremnum, a że epipremna u mnie fajnie żyją w mieszkaniu, to pomyślałam, że mogłabym dorzucić do swojej kolekcji. Staram się już raczej nie kupować Za często roślin. No dobra, zdarza mi się, jeżeli właśnie zobaczę coś takiego, czego nie mam, więc myślę, że to mogłoby się u mnie znaleźć. Czy znajdę miejsce? Pewnie będę miała problem, ale myślę, że damy radę. A w ogóle to nie mówiłam Wam. Wiecie, że ja w dalszym ciągu czekam na tą półkę nad wieszakiem od mojego stolarza, ale prawdopodobnie nigdy się nie doczekam, bo z tego co widzieliśmy chyba już zawinął interes. I tak trochę jestem zawiedziona, bo kurczę, ta półka była już zrobiona. Czajcie, to ona była już zrobiona i oni nawet ją... Nie, Alan przyniósł kawałek tej półki, żeby sprawdzić, czy kolor jest dobry. Ale to było tak, że w międzyczasie, jak oni robili te półki, to one miały być w kolorze tej konsoli, a nie są, bo są... Nie, nie, kłamię. Biurko miało być w kolorze konsoli, nie jest, ale stwierdziliśmy, że i tak podoba nam się kolor tego biurka, więc już zostawiliśmy. I później te półki już chcieliśmy w kolorze biurka, żeby to no, wyglądało dobrze obok siebie. I wtedy mu napisaliśmy, że to jest inny kolor. I teraz jak on robił tą półkę, to chyba wziął kolor tej konsoli, więc to do siebie nie pasowało i miał nam to poprawić i wiecie, daliśmy mu trochę czasu, później dzwonimy, on nie odbiera, później znowu dzwonimy, nie odbiera i Alan właśnie zaczął robić research, dlaczego on nie odbiera, no i chyba okazało się, że zamknęli się i po prostu jak będziemy mieć jakieś problemy z tymi wszystkimi meblami, to już chyba zostajemy sami ze sobą, skoro się zamknęli. Ogólnie na razie ten krem wygląda dobrze, nie mam się do czego przyczepić, ale nie ma takiej miłości od pierwszego użycia, jak było w przypadku Purito, ale jeszcze nie zamówiłam tego Purito, bo kurczę, mam tyle tych podkładów, ale bardzo bym chciała to pełnowymiarowe opakowanie, więc chyba w końcu będę musiała jednak je zamówić. Wydaje mi się, że on wygląda dobrze, chociaż już widzę, że dosyć mocno będzie się wyświecać, więc w sumie nawet mogłam użyć najpierw tej matującej mgiełki. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc myślę, że teraz poogarniam inne rzeczy, więc widzimy się potem. Zamówiliśmy dzisiaj w GoWok, bo była jakaś promka na Uberze i zamawialiśmy kiedyś stąd?
Nie.
Bo ja wiecie, w dalszym ciągu... Aha, to jest coś takiego.
No, niestety.
Ech.
Też, jak dostałem zamówienie, to stwierdziłem, że pan nie oszukuje.
Bo ja w dalszym ciągu szukam idealnego pad thai, nasi goreng, który dorówna temu, który jedliśmy na Bali albo na Nusie.
Nasi goreng. Na razie zawód jest.
Na razie nam się to nie udało, niestety. Więc ja zamówiłam nasi goreng, a Alan pad thaia, czyli nasi goreng jest po prostu z ryżem, a pad thai jest z makaronem, tutaj akurat ryżowym.
I pewnie wszystkim innym.
No tak, ale zobaczmy.
Nie pachnie. O jacie, ja mam tu jajeczko. Oj, tylko tą limonkę to proszę mi stąd.
No, ja też nie jestem.
Ech. Czyli to jest moje z ryżem, a to jest Alana z makaronem. To ty nie masz jajka.
No.
Ciekawe. O, tak wygląda nasze zamówienie. Ekstra dodatek to był kurczak do mojego nasi gorenga. Dobra, wiecie co, spróbujemy jednak jeszcze na wizji. To ty próbuj na razie swoje, ja spróbuję swoje. Wezmę trochę jajka.
Twoje ciężko spróbować. Myślę, że jajko będzie takie nacięte.
No wiem, właśnie muszę to jajko. Ja też myślałam, że będzie po prostu takie, no, dokładnie.
No i dobre, znaczy nie jest takie tłuste jak te niektóre.
U mnie też zapowiada się fajnie. Jest smaczne, ale ja muszę zjeść całe opakowanie, żeby stwierdzić, czy mi coś smakuje. Ale na pierwszy raz jest okej. Dobra, zmiana.
Widzisz moje?
Spoko. Nie jest to taki smak jak na Bali.
Ciekawe, czy na Bali teraz by ci smakowało.
Na pewno. No ja najbardziej wspominam dalej nasi goreng na Nusie Penidzie.
Na Nusie Penidzie.
To było najpiękniejsze, co spotkało mnie na całym moim całym życiu.
W tym życiu.
I chyba no z jedzenia!
Nie psy, nie ja. Nasi goreng.
Bo chipotle uwielbiam całym swoim sercem, ale wydaje mi się, że to nasi goreng jakbym zjadła.
Ja tutaj powiem. To pewnie było. To samo pewnie kucharz się zmienił.
Przestań! Nie, tam to naprawdę było najlepsze.
Musisz wrócić i ocenić.
Muszę wrócić i sprawdzić jeszcze raz, czy potwierdzam. Szybki trip po roślinkę do Projekt Rośliny.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Właśnie włączyliśmy Google Maps, okazało się, że będziemy teraz przez 22 minuty jechać w korku do samego domu, więc byłam właśnie w Projekt Rośliny i kupiłam. I w ogóle, kurczę, tam był taki świetny piesiu, jak dobrze pamiętam się nazywał Poppy. I nie udało mi się go nagrać, bo akurat jak chciałam go nagrać, to sobie uciekł, ale jest fajne. No i udało mi się też kupić właśnie te Epipremnum, to pokażę Wam, jak dojedziemy. Byliśmy jeszcze wcześniej w Magnolii, bo Alan tam chciał iść do iSpota. Wyszliśmy też do kilku jubilerskich, bo ja mam w poniedziałek urodzinki i Alan chciałby mi kupić prezent. Prawda?
Prawda? Ale nie jeden.
Jak to? Co mi kupisz? Kupisz mi coś jeszcze?
Coś się
A kupisz mi ten pierścionek?
O, to fajnie.
Dobrze, że jutro jest niedziela handlowa.
Och. Ale wiecie co, właśnie a propos tej niedzieli handlowej, teraz jest tak strasznie w galeriach, no bo my przez w sumie cały tydzień nie byliśmy ani razu nawet na siłowni przez te uszy, więc nie wiedziałam, ile jest ludzi w sklepach i jak nigdy, przynajmniej tak mi się wydaje, że nigdy nie ma kolejki, żeby na przykład wejść do Zary, do Ryłko, do Apartu się zdarzało, ale Ryłko, Zara, tak dzisiaj były w ogóle kolejki, więc nie polecam, jeżeli nie musicie jeździć do galerii w tym momencie, to naprawdę sobie odpuśćcie, bo jest strasznie, ucięło mi nagrywanie, więc teraz wracamy.
Ale teraz dramatik.
W ogóle to jedzenie myślę, że jest spoko, jak Ci smakowało, tak jak już zjadłeś całość.
No, ale właśnie stwierdziłem, że zgłodniałem i się zastanawiałem, czy ja coś jadłem na obiad.
A ja myślałam, żeby zrobić właśnie ten makaron z tym halloumi.
Możemy zrobić właśnie, chciałem zrobić sobie spaghetti.
I z tym, bo wczoraj jeszcze... Czy my w końcu kupiliśmy to? Bo jak ja wczoraj pokazywałam food haul, to tego nie widziałam.
Ale co, halloumi?
Te pomidory z Daftony. Nie, chyba mówiłam coś o Daftona. No, to myślałam, żeby z tym...
Kupiliśmy do pizzy, ale pomidory mamy.
Ale to są te pomidorki z chili. Ja myślałam, żeby to z tego zrobić właśnie z tym makaronem.
No tak.
No. I jeszcze chciałabym bardzo iść dzisiaj na siłkę.
Trzeba zrobić. A już jesteś głodna?
Nie, nie jestem. Ale mówię tak na później. Jak kiedyś dojedziemy do domu.
No to akurat zgłodniałeś.
Będziemy pić herbatę i otworzymy sobie teraz kalendarze, chociaż jeszcze nie kończę vloga. Ale wiecie, to tu chyba tak trzepie ta lukrecja. Bo tutaj mamy...
Jak trzepie?
No weź to powąchaj, nie trzepnie cię? Lukrecja, goździki, cynamon, pomarańcza. Zobaczmy. Ale chcę wam jeszcze pokazać to Epipremnum. To jest Epipremnum Global Green i ja go nigdy, nigdy wcześniej nie widziałam. I nawet teraz jak sobie go wpisałam w Google, to nie jest on nigdzie na żadnej innej stronie dostępny. I wygląda tak, czyli w sumie czym on się różni? On ma takie, jak widzicie, jaśniejsze, powiedzmy, że takie żółtawe plamki, no wariegacje po prostu. I też te liście są takie, nie takie typowe, powiedziałam, że to jest trochę jak Epipremnum manjula, trochę coś, takie połączenie manjuli i po prostu tych Marble Queen złocistego i tak dalej. Bo te liście są takie bardziej okrągłe, ale nie aż tak okrągłe jak... Aha, ziemia mi wypadła. Nie aż tak okrągłe jak w manjuli. Dobra, więc nie wiem na razie, gdzie go będę trzymać, ale się później zastanowię. Czekam, aż mi się zrobi herbatka, w ogóle trochę mi jest zimno, ale ogarniemy. I montowałam teraz vloga na jutro. Trochę już zaczęłam tego, co teraz oglądacie. I w planach mamy dzisiaj jeszcze siłownię. Pozdrawiam, bo jest 21. I jeszcze chcę tą toaletkę posprzątać. Ale wiesz co, nie wiem, czy ja nie chcę lecieć najpierw na siłownię, bo chciałam jeszcze trening nagrać na Insta.
Nie wiem, co mi to zmieni, ale w ogóle powiem wam, że bardzo ładnie pachnie na razie. Teraz już nie trzepie. Teraz już jest lepiej. Już jestem, Alan już próbował i mówił, że dobra, więc teraz czas na mnie. O kurcze! Faktycznie dobra! Pyszka! O ja, ale ona jest dobra! Pokażę wam dokładnie, co to jest za herbata. O, i to jest to. I ja ją kupiłam albo w Auchan, albo w Kauflandzie. Teraz już nie pamiętam, gdzie dokładnie, bo nie wiem, którą wzięłam najpierw, ale naprawdę jest pyszna. O, i ona już faktycznie smakuje jak taka zimowa rozgrzewająca. Przede wszystkim powiedziałam, że czuję tutaj tą pomarańczę. Czuję jakąś też taką nutkę słodkiego czegoś. Naprawdę jest pyszna. Ta mi mega smakuje. Wow. Aż nie spodziewałam się, że ona będzie aż tak dobra. Okej, to lecimy teraz z kalendarzem i mamy dzisiaj okienko 13, więc zobaczmy, co jest w kalendarzu. Uuu, puder do twarzy, ale razem z kasetką, więc tutaj mamy sam wkład i to jest po prostu jest napisane puder prasowany do twarzy, więc ja nie wiem, czy to jest któryś z już dostępnych na rynku. Poczekam, aż Hania otworzy to okienko i powie, czy to jest puder, który jest już dostępny normalnie, czy to jest jakiś specjalny dla tego kalendarza. I już nie ma kalendarza Only Bio, więc teraz czas na Wasz kalendarz. I dzisiaj mamy okienko hashtag 13. Jeżeli chcecie to ode mnie dostać, subskrybujcie mój kanał, skomentujcie tego vloga tak jak normalnie byście go skomentowali, tylko dorzućcie na koniec albo na początek hashtag 13, żebym wiedziała, że chcecie dostać to okienko. I dzisiaj do wygrania jest baza pod makijaż z Paese, to jest ta Hydro Base, róż z Pixi, puder z Han Fix Me w odcieniu 62 i tutaj znowu mamy tym razem też 5 cieni z Glam Shopu w odcieniu Biały Królik, Welur, Mrożony Brąz, Retro i Urok. Dalej maskara z Kat Von D, to jest Go Big or Go Home. Eyeliner z Bourjois i to jest liner w odcieniu 006. Dwie pomadeczki z Max Factora, to są te kolor Elixir, odcień 015 i 025, czyli coś takiego bardziej na co dzień i taki mocniejszy róż. Podkład Maybelline Super Stay 06, a we wczorajszym właśnie była ta dziesiątka, więc ten jest troszeczkę jaśniejszy i też jako, że jest jaśniejszy, to jest ten bronzer z Bourjois w odcieniu 001 i jeszcze cała paletka cieni z Eveline, to jest ta Variete i tutaj macie Pokazane kolory, jakie są w środku, więc troszeczkę podobna paczka do tej wczorajszej, ale nieznacznie tutaj się różni albo kolorami, albo właśnie jakimiś tam produktami, więc jeżeli to Was zainteresowało, no to wiecie, co robić. Serio, ta herbata jest mega smaczna, więc polecam tą. Dobra. To chyba tak zrobimy, bo w ogóle czekamy, aż się Wrocławia zamknie, żeby jechać na siłkę. Ale już się zamknęła, wiesz? Już jest 21:13, więc można się zbierać. Zrobimy ten trening, nagramy na Instagrama, wrócimy. A to właśnie jeszcze musimy zrobić update tego podkładu, bo skoro idę już na siłkę, to chcę go też zmyć, więc zobaczmy z bliska, jak on wygląda. Więc jak możecie zobaczyć, on bardzo ładnie się ściera, bo przez to, że też jest tak mało kryjący, no to nie widać tak dokładnie granicy ścierania się, ale widać, że na brodzie już za bardzo go nie mam. Może to dlatego, że miałam dzisiaj na sobie maskę, więc możliwe, że troszeczkę się starło. I ogólnie on w ogóle przez cały dzień nie wyglądał jakoś tak rewelacyjnie. Wydawało mi się przez cały czas, że ta skóra wygląda tak trochę nieświeżo. Od razu po aplikacji, jakby miała taką już zbyt tłustą skórę. I to nie było takie, wiecie, fajne rozświetlenie jak przy Purito, tylko właśnie takie troszeczkę uczucie ciężkości. Mimo tego, że jest to krem CC, czyli to powinno być coś takiego bardzo, bardzo lekkiego, no to może i faktycznie w odczuciu jest bardzo komfortowy, ale już tak lekko i świeżo na skórze nie wyglądał. Też bym powiedziała, że raczej on nie jest długotrwały, nie wygląda źle na skórze. Ale myślę, że na przykład cery tłuste to kompletnie nie będą z niego zadowolone, bo po prostu zbyt mocno rozświetla. Czy ja jestem zadowolona, czy chciałabym go kupić ponownie? Raczej nie. Zdecydowanie ten Purito wygrywa, sorry, że tyle o nim gadam, ale ostatnio właśnie go testowałam i naprawdę widzę ogromną różnicę. A powiedzmy, że to są w miarę podobne produkty, no bo tutaj krem BB, krem CC. Nie jest źle, on na pewno to nie jest jakiś bubel, ale chyba jakoś mocno mnie nie przekonał. Tyle. Dobra, wyszłam już z siłowni i zawsze, Alan się już zawsze ze mnie śmieje, że jak jestem jakoś bardziej zmęczona albo ogólnie nie mam więcej siły, to zawsze idę na siłownię i robię jakiś <laughs> rekord. No i słuchajcie, zrobiłam, bo robiłam swingi z 32 kg i tak sobie myślę, kurczę, coś mi łatwo i chciałam wziąć 34, ale nie ma na siłowni ketli 34, tylko było 36, tak sobie myślę, kurczę, dam radę czy nie? No i mi się udało, więc Alan się śmiał, że no oczywiście, że już wiedział, zanim ja jeszcze poszłam na siłownię, że ten rekord zrobię, więc fajnie. A dzisiaj robiłam trening pośladków i go nagrałam, więc też go wrzucę chyba jutro na Instagrama jako post. A teraz po treningu białko Olimp smak Double Chocolate, mój ulubiony. No i też wracam znowu, bo miałam przerwę do brania kreatyny. Ja biorę TCM 1100 w kapsułkach, tak wyglądają wielkościowo i biorę 3 przed treningiem, 3 po treningu. Można brać przed, można brać po, ja sobie po prostu tak rozdzielam.
I biorę, lecimy do domu i będziemy sprzątać toaletkę. Dobra, słuchajcie, już jestem i ustawiłam tak kamerę, ale nie wiem w sumie, czy mi się to podoba, więc nie wiem, czy zaraz nie zrobię tak, żeby było widać tylko biurko. Ale jak widzicie, nie jest tutaj zbyt dobrze. Może też nie... Nie no, w sumie jest tragicznie. Jest tragicznie. Trzeba to ogarnąć. Dobra, to co, jedziemy? Zacznę sobie najpierw od chowania tych rzeczy, pędzli i tak dalej, których nie chcę mieć na wierzchu. I wtedy po prostu przejdziemy już do czyszczenia. I mam tak, bazę z Eveline, oczywiście ona idzie do szuflady, tak samo jak te wszystkie nowe korektory, bo mam tutaj jeszcze korektory z Bourjois, te nowe Always Fabulous. One są spoko, one są naprawdę fajne, to są korektory zdecydowanie mocniej kryjące. I to, co jest jeszcze fajniejsze, to ten odcień 100 Ivory jest dla mnie za jasny. I używam 200 Vanilla, więc te korektory wszystkie chowam. Tu mam kredkę na linię wodną, o nią też się cały czas pytacie. Ona jest z NAM, więc jak coś, to daję znać, że to jest ta konturówka. Tutaj mam dwie kredki do brwi, więc one też oczywiście chowają się tutaj. Ok, tu mam mgiełki, więc one zostają. Tutaj też jest puder, baza, czyli ta cała w ogóle kolekcja Always Fabulous, dlatego że mam z Bourjois współpracę i będę tworzyć dla nich zdjęcia na Instagrama i story i w ogóle już nie mogę się doczekać, bo zaraz będę kombinować właśnie, jaką fotę zrobić dla nich, ale to albo będzie jutro, albo zrobię to w poniedziałek, we wtorek, to oczywiście Wam pokażę, jak wygląda taki proces. Puder pod oczy też chowam tutaj do toaletki. Tutaj mam ten korektor z Vivocation, ale muszę go dać właśnie do denka, bo on mi się już skończył. Tutaj mam zestaw do konturowania z Golden Rose, więc on też idzie do tutaj szuflady. Klej do rzęs to sobie tutaj zostawię. Tutaj mam takie to opakowanko do jajka, żeby je przewozić, więc to sobie schowam tam, gdzie trzymam toaletkę, tam gdzie trzymam kosmetyczkę. Jak będę myliła słowa, to przepraszam, ale mózg mi już nie działa. Krem BB ze Skin. Tu w ogóle mam taką próbkę z Dr. Jart Cicapair i to jest ten Tiger Grass Cream, który podobno jest fajną bazą, więc wyciągnęłam sobie ją tutaj, żeby ją przetestować i jeszcze nie przetestowałam. Tu mam w ogóle wyciągnięte wszystkie te błyszczyki z Fenty, dlatego że kurczę, one, kiedy ja je położę, to trochę mi się wylewają, więc po prostu ustawię sobie je, aha, a nie mogę je wrzucić do tych moich opakowań, tych co tutaj mam, bo one są za grube. Dobra, więc to ustawiłam je sobie po prostu tak w szufladzie, licząc, że będą się trzymać. I teraz co tu mam jeszcze? Krem BB z Veoli, krem BB z Sensumare, tu mam miksery z Glam Shopu, więc to wszystko chowam tutaj do szuflady.
I balsam do ust myślę, że mogę mieć tutaj na wierzchu. Tylko to sobie przerzucę, ok. Tu mam jeszcze bronzer i róż z Bell, więc to też tu wrzucam. I cień kremowy z Glam Shopu. I tu jeszcze mam taką mini paletkę z Sensique, więc to też. No i w sumie nie wiem, czemu to mam tutaj na wierzchu ten tonik Sensumary i filtr przeciwsłoneczny, ale to też idzie do pielęgnacji. Dobra, więc teraz zaczynam wszystko ściągać, żeby tą toaletkę przeczyścić.
Outside our door, lovely songs we all heard before as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh, we're chasing snowflakes as they're
Przetarłam sobie blat najpierw zwykłą szmatką i to, co się nie chciało zczyścić, wyczyściłam płynem micelarnym, po prostu tym z Eveline i wtedy to wszystko od razu pięknie schodzi, więc jak widzicie, blat jest już czyściutki. Ustawiam sobie te mgiełki, których używam na co dzień, więc tu mam te trzy. Więc w sumie to jest tyle, tak wygląda moja toaletka, te najpotrzebniejsze rzeczy zawsze mam na wierzchu. I mam tutaj ten taboret z Iska, który fajnie się sprawdza i dobrze też wygląda, więc jak coś to polecam. Kupiłam go akurat na promce. No dobra, toaletka już jest posprzątana, z czego bardzo się cieszę, bo już i tak miałam to zrobić, więc mam nadzieję, że Wy też zrobiliście może w międzyczasie właśnie oglądania Vlogmasa porządki w swoich kosmetykach, czy na swojej toaletce, czy w łazience, gdziekolwiek trzymacie właśnie swoje kosmetyki. Dajcie znać, czy tak było. No i to chyba będzie tyle. Ja się powoli będę zbierać, bo mamy już 20, no nie widać nawet, ale 15 po północy, więc zanim się zbiorę i tak dalej, to może jakimś cudem pójdę spać przed pierwszą. Fajnie by było, ale zobaczymy. No ale nie będę już przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa!